Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Trailer wykąpała Stefana. On szaleje. Przychodzi mi się tu otrzepywać. Cała elektronika. Zwariował.
Stop.
A Lejla co? Czy Lejli nikt nie kąpał?
Stop. Blue chat.
To więc taka sytuacja. Tak zaczynamy ten dzień, ten odcinek. Słuchajcie, ja teraz robię swoją, będę jadł zupę mocy i bardzo ostre chili sobie tutaj poszatkowałem, szczypior oczywiście i dodamy świeżej kurkumy. Sól kłodawska, trochę pieprzu jest już w środku. Dobrze, widzicie, na dole jest kurkuma. Bym był zapomniał Was poinformować, że jajko na twardo takie. Dobra, wlewam zupę. Dziś praktycznie połamałem moje okno żywieniowe, chociaż już taki półmrok, bo ja za dnia nie jadam, tylko po zmroku. Mamy godzinę 6. Jeszcze bym poczekał gdzieś do 7, nie? Czy jeszcze nie jadę? Tak to wygląda. O, proszę zobaczyć. Znowu paruje. Do jasnej cholery. I dokładka. Słuchajcie, dzień kolejny. Srejle to wszystko pościągała. Umyła te metalowe części. Mamy taki, no, do remover, tak byśmy powiedzieli, do kleju po nalepkach na butelkach, to też służy jako WD, do kuchenek, do okapów, bo on z jednej strony na oliwi, a z drugiej strony, żeby działał skutecznie, usuwa rdzę. Także on jest i do czyszczenia, i do oliwienia. A ja będę dzisiaj grilla odpalał, bo jakiś tam gości się spodziewam. Za dużo nagrywać nie planuję, ale coś wam pokażę oczywiście. A tymczasem robię obchód ogrodu. Jakaś akcja. Stefan w krzokach się chowa przed Lejlą. Dobrze, to by było na tyle, na razie. Później będę nagrywał kolejne update'y. Aha, miałem paczki z Chin ściągnąć z magazynu. Jest ich 16 bodajże. Już przyszły, ale czekamy na 17, bo jest na magazynie w Phnom Penh. Tak przynajmniej pokazuje mi system na necie. Tam mogę śledzić, gdzie jest paczka. Także no po co odbierać 16, a później jechać po 17, to znaczy jechać, czy mają mi przywozić. Jak poczekam, może dziś, może jutro wskoczy to w systemie i od razu wszystko za jednym razem niech przywiozą.
Ja do niej mówię, co ty, olejem? To myślałem, że to się służy tylko do ten, ale to na logikę. Jak coś nam zaśniedziało, to właśnie to powinno usuwać rdzę, czyli czyścić, a z drugiej strony oliwić. To chyba bardziej nawet rdzę usuwa niż oliwi. Nie wiem, ale się dowiem. Będziemy grilla rozpalali, tak jak mówiłem. Znaczy Strejle tu działa, bo ja mam swoją robotę. Te mają swoje kości. Później dostaną żarełko. Dowiązaliśmy trochę palmy, żeby je tak lekko przesunąć w tamtą stronę. Dobra, to ja rozpalam tego grilla, o którym mówiłem i później mamy update'y zrobię. Słuchajcie, witam dnia kolejnego. Strejle pozmywała wszystkie podłogi w domu. Ja wczoraj miałem gości i co chciałem powiedzieć? Aha, te wino z rodzynek wyrzuciłem. Wyrzuciłem. No i to były najdroższy wsad, można powiedzieć. Prawie 40 dolka, tam 36 chyba kosztowało to. 4 kilo rodzynek. No i nie dało rady, żeby to ruszyło na własnych dzikich drożdżach, a powinno. Widocznie było zasiarkowane, żeby się nie psuło po prostu, tak? Żeby w workach im nie fermentowało. W sumie tak się robi, jak się chce dać do ciasta i tak dalej, żeby dłużej leżało. No ale przez to nie pojawiła się fermentacja, a pojawiła się pleśń i trzeba było wyrzucić. A baniak umyłem, sparzę go, ale to będzie za mało. Jak już tam się pojawiła pleśń, to żeby mieć pewność w przyszłości, że się nic nie stanie, jak będziemy nastawiać kolejne wino, to albo podchloryn sodu, tak, tam jest, no, czy pirosiarczyn potasu, cokolwiek, żeby to zdezynfekować ten baniak. Albo acze też używają winiarze, z tego co wiem, jak nie mają dostępu do takiego konkretnego środka. No bo tam jest też związki chloru, to dezynfekują. Można by tylko wyparzyć, ale wtedy nie mamy takiej stuprocentowej pewności, że tam takie zalążki widziałem, tutaj wszystko wyrzuciłem pod bananowca, nawet nie do kibla, tylko pod bananowca na ogrodzie. To się może jakiś kompost przeistoczy. Nie w kompot, w kompost. Dobrze słyszeliście. A z takich ciekawostek to dzisiaj jest 11 listopada, więc życzenia dla wszystkich Polaków, Polonii, dla Polaków za granicą, szczególnie w Azji, ale dla wszystkich. I słuchajcie, w kulturze chińskiej, nowej świeckiej tradycji, 4 jedynki pod rząd, czyli 11 listopada, czyli 11 miesiąc, jest to tak zwany dzień singla.
Można to porównać do amerykańskiego Black Friday, czyli szał zakupowy. Na portalach typu Taobao chińskich ceny o 50%, a nawet 70% tańsze, oczywiście na wybrane produkty. Ja już trochę zakupów zrobiłem i będę i kontynuuję. Siadam, kupuję rzeczy niepotrzebne, bo jest taniej, proszę Państwa. U nas, jak widzicie, burzowo. Takie duże krople spadają. Co jakiś czas pada, przestaje, pada, przestaje. W każdym bądź razie nie wiem, ale myślę, że też chińskie platformy, które są międzynarodowe i które możecie w Polsce obsługiwać, czyli pewnie AliExpress, Temu i inne. Ja nie znam tych platform, bo ja kupuję bezpośrednio na chińskim Taobao, tak jakbym był w Chinach, z pozycji chińskiej. Tam mam wszystkie karty popodpinane i tam mam adres też do doręczeń. I później to scala mi to przychodzi do mnie, nie? Ale to mniejsza o to. Ale wy pewnie też możecie i z tego co wiem, to te rekordy zakupowe są na chińskich portalach w te dni maksymalne, dużo większe niż Black Friday amerykański. Także jeżeli jeszcze nie robiliście zakupów albo nie wiedzieliście o tym, to możecie teraz wejść, zobaczyć sobie na tych portalach, czy coś jest taniej, czy są jakieś promocje. Ja tymczasem kawka. Tylko tak jak mówię, nie kupujcie zbyt wielu rzeczy, bo to się kupuje wtedy rzeczy tak zwane niepotrzebne. Ja mam trochę taką cechę, jak wiecie. Lubię gromadzić. No ale jest okazja dzisiaj. Rozsądnie i ostrożnie z tymi zakupami. Możecie prezenty kupić może na święta. O, to będziecie mieli dobrą okazję, bo akurat zdążą przyjść pewnie w ten czas i będziecie mieli taniej. No to się nam rozpadało. Słuchajcie, i to powinno być jeszcze jutro też dostępne, ale nie jestem pewien. No dzisiaj jest kumulacja, dzisiaj jest dzień singla. Także podajcie.